OHNEPIXEL przyznaje triumf Steama, do tego sto Thieves wracają i czy będzie jakaś ciekawa aktualizacja, bo w końcu listopad się zaczął, więc chyba by wypadało. Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my lecimy. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus trzydzieści pięć procent premii. Polecam serdecznie. Otóż mistrzu, należy sobie powiedzieć, że październik był dosyć płodnym miesiącem, jeżeli chodzi o wszelkie nowości i zmiany w Counter-Strike'u dwa. W związku z powyższym być może możemy spodziewać się czegoś podobnego, jeżeli chodzi o miesiąc, jakim jest listopad. Z jednej strony można się spodziewać, z drugiej strony czeka nas Major, więc w dużym skrócie pożyjemy, zobaczymy. Tak czy siak, należy odnotować, należy pochwalić, że ostatni miesiąc pod względem aktualizacji był dosyć mocny, bo ich było trochę. Jakie one były, to już sobie <laughs> przemilczmy, ale były i to trzeba zauważyć, tak? Możemy zobaczyć, że mamy tutaj niewielkie porównanie odnośnie bety, która w ostatnim czasie weszła, odnośnie surfów. Mówiłem o tym na przestrzeni ostatnich dni, nie pokazałem wam konkretnych, że się tak wyrażę, danych i możemy zobaczyć, że tutaj na tym porównaniu czas został zmniejszony. Szczerze nie mam pojęcia, o co chodzi. Przepraszam, totalnie nie mam pojęcia, o co chodzi. Nie znam się na tych surfach, ale przekazuję dane, bo nie przekazałem, więc czuję się trochę w obowiązku. Jeżeli wiesz, o co chodzi, można pisać na dole w komentarzu. Nie będę tutaj kombinował. Tak czy siak, możemy zobaczyć, że sto Thieves najprawdopodobniej wraca. Możemy zobaczyć, że tutaj właśnie C E O sto Thieves zapytany o to na swoim streamie, bo właśnie on jest też tam, streamuje sobie, to też o tym wiedziałem. Należy sobie powiedzieć, że właśnie wrzucił coś takiego, że może się to za niedługo wydarzyć. To znaczy powrót mógłby za niedługo faktycznie mieć miejsce, co jest dla nas dosyć ciekawą informacją. Pragnę zauważyć, że jest to, jest to drużyna, która w jakiś sposób gdzieś tam przejęła kiedyś Renegade w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to drużyna, która ma swoje naklejki zarówno z Bostonu dwa tysiące osiemnaście, jak i z R M R dwa tysiące dwadzieścia, w związku z czym jest to już esportowa organizacja, która gdzieś w historii C S A się zapisała. Jest ona trochę bardziej znanym, znaną formacją w innych to grach, gdzie to ma po prostu troszeczkę większą pozycję, a tutaj z C S A się wycofali i już kilkukrotnie było właśnie teasowane, jakoby to mogli właśnie powrócić, co chyba najprawdopodobniej może się wydarzyć. Były też informacje odnośnie tego, że Rain miałby tam w jakiś sposób dołączyć. Możemy zobaczyć, że tutaj mamy nawet Overdrive'a, który w jakiś sposób to nawet y, może potwierdzać, w związku z czym to jest dosyć ciekawe. No i tak na dobrą sprawę on tutaj mówi, że jeżeli, że Rain chce w jakiś sposób dołączyć, jeżeli sto Thieves y, będą tak na dobrą sprawę w stanie zagwarantować trzy takie mocne nazwiska, że się tak wyrażę, w tej drużynie. Więc zobaczymy, co z tego będzie. No i szykuje się powrót dosyć mocnej formacji i być może formacji, która może coś zawojować. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo dziesięć procent bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy.
Proszę Państwa, to jest dosyć ciekawy wycinek ze streama OHNEPIXELa, w którym w dużym skrócie zwraca on uwagę na to, że niechętnie i z wielką tragedią, jak on to mówi, że jest bardzo smutny z tego powodu, ale niestety trzeba przyznać Valve w ostatnim czasie sukces. Trzeba przyznać, że w ostatnim czasie Valve dosyć dobrze wszystko zagrało, na zasadzie takiej, że niestety coraz bardziej gracze są zmuszani do używania właśnie Steam Marketu. OHNEPIXEL sam nawet mówi, że pomimo, że bardzo tego nie chce, to widzi po sobie, że coraz częściej korzysta z tego marketu, żeby móc po prostu szybciej obracać tymi przedmiotami. I co najgorsze w tym wszystkim, nie dzieje się to z tego powodu, że Valve <clears throat> w jakiś sposób po prostu stworzyło y, możliwość taką, żeby market Steam był po prostu lepszym miejscem, albo że Valve w jakiś sposób ulepszyło po prostu owy rynek. Tylko najzwyczajniej w świecie Valve cholernie utrudniło korzystanie z innych rozwiązań i Valve tak na dobrą sprawę strasznie, y, strasznie po prostu zniszczyło, znaczy może zniszczyło, po prostu utrudniło korzystanie z innych to właśnie rozwiązań. W związku z czym ze smutkiem trzeba jednak przyznać Valve, że no, robią, jakby to nie patrzeć, dobrą robotę z ich perspektywy. Więcej osób jest przekierowanych na market Steam, więcej osób z niego korzysta, pomimo że prowizja jest zabójcza, te trzynaście procent jest w ogóle jakieś nieporozumienie, no to jednak niestety trzeba im to oddać, więc no jest to jakiś wniosek, który według mnie jest dosyć prawdziwy, ja się z nim poniekąd zgadzam, nawet bardzo się z nim zgadzam, no ale nie, nie da się też ukryć, że mówi się to z pewną przykrością. Proszę Państwa, mamy kwestię związaną z naklejkami dla zbliżającego się Majora w Budapeszcie i możemy zobaczyć, że pan KSCERATO właśnie wrzuca takowego oto i posta na Twittera, w którym prosi Valve'a, prosi Counter-Strike'a, czyli Steama, Jezu, tego nie było, okej? Prosi po prostu Counter-Strike'a, żeby zaakceptowali jego to właśnie naklejkę z tego powodu, że tak jak on tutaj mniej więcej powiedział, chyba gdzieś zostało posądzone, że jest to w jakiś sposób A I i że mówi, że właśnie był kiedyś artystą, w związku z czym dosyć zabawna sytuacja. Jeżeli doszło do sytuacji, że jego naklejka była powiedzmy na tyle dokokszona, że faktycznie gdzieś tam Valve stwierdziło, że to jest A I i tego nie przyjmą, no to dosyć ciekawie. Ciekawie jest też dla mnie to, że tak na dobrą sprawę Valve w jakiś sposób akceptuje te naklejki. W sensie rozumiem jakąś akceptację na poziom jakiejś cenzury i pojawienia się tam naprawdę złych symboli, nazwijmy to sobie, to jeszcze rozumiem, ale tak na dobrą sprawę według mnie taka naklejka to jest w jakiś sposób taki trochę host, taki trochę ukłon dla danego proplayera, więc cholera jasna, niech tam sobie napisze co chce, czy narysuje cokolwiek tylko mu się podoba. Oczywistym jest, że zachowajmy jakieś normy społeczne i żeby tam wiadomo jakieś hardkorowe symbole były cenzurowane, jak najbardziej się z tym zgadzam, ale jednak czy to jest w jakiś sposób napisane, czy nawet jeżeli jakiś pro player by stwierdził, że chce, żeby A I mu to zrobiło, to czy to powinno być coś złego? Tak na dobrą sprawę mamy tutaj KSCERATO, zawodnika, który jakby na to nie patrzeć ma dwadzieścia sześć lat, zarobił na C S-ie ponad pół bani dolarów, w związku z czym dajmy mu może możliwość, żeby tam wrzucił cokolwiek mu się podoba, nie żeby ktoś Valve stwierdził, że a te, tego nie przepuścimy, bo nie. Jeszcze rozumiem, gdyby te naklejki były w jakimś konkretnym kanonie, na zasadzie, że nie wiem, jest jakiś sposób robienia tych autografów, że wszystkie, żeby były w jednym stylu, czy coś takiego. No to spoko, ale tutaj właśnie chodzi o to, żeby była dowolność i tym się też te naklejki trochę właśnie rządzą, że po prostu każda jest trochę inna, ktoś coś zrobi ciekawego, ktoś napisze coś w ciekawy sposób, dzięki czemu ta naklejka zyskuje na wartości. Chyba rozumiemy, o co chodzi, no nie? No, także tak to wygląda, proszę Państwa, P G L Bukareszt się kończy z dniem dzisiejszym. Możemy zobaczyć, że o trzynastej dwadzieścia pięć wielki finał między Aurorą a Legacy. Został on przesunięty, bo jeszcze wczoraj informowałem, że miał być o godzinie dwunastej, no ale z racji, że mecz o trzecie miejsce o godzinie dziesiątej, to już mi się lampka zapaliła, że No cholera, może być tutaj ciasno, żeby z tym wszystkim się wyrobić. No i zobaczymy, kto wygra w tym właśnie to starciu. Aurora versus Legacy, no wydaje się być tutaj mocnym faworytem Aurora, która dosyć mocno przejechała się po swoich poprzednich to właśnie przeciwnikach, więc duża szansa, że to właśnie Aurora wyjdzie z czterystoma, chyba czterysta tysięcy dolarów tutaj było właśnie za pierwsze miejsce. Dokładnie tak, więc może być dosyć, dosyć ciekawie. Skoro ruszyliśmy już P G L-a, ogłosili oni właśnie aż osiem turniejów właśnie Tier jeden na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Możemy zobaczyć, że tutaj mamy całą rozpiskę. W związku z czym e-sportowych doznań nam tutaj nie zabraknie. Pokuszę się o stwierdzenie, że no nie, że w każdym miesiącu, ale rozumiecie, o co chodzi, że tych yy, właśnie to wydarzeń jest naprawdę cała, cała masa. W związku z czym P G L tutaj yy, z jednej strony trzeba powiedzieć sobie, że dowodzi, z drugiej strony jest to niesamowicie budujące, patrząc na tą scenę, że jest w takim etapie, że na trzy lata przed właśnie, na trzy lata wcześniej już te wydarzenia są bukowane, już organizatorzy za-, zabezpieczają sobie terminy. Jest to niezwykle budujące, bo pamiętam, jak turniej było dużo, dużo mniej i naprawdę się czekało tygodniami czasem, żeby cokolwiek się większego wydarzyło. A teraz możemy zobaczyć, że mamy taką sytuację, że nie idzie się odgonić od tych to właśnie turniej, więc nic tylko i wyłącznie się cieszyć. Proszę Państwa, możemy zobaczyć, że market Steam naprawdę mocno, mocno pnie się do góry. Ja wiem, że od ostatnich kilku dni praktycznie powtarzam to jak mantrę, że market Steam się niesamowicie odbija, że mamy gigantyczne tendencje wzrostowe, ale należy sobie jednak zdać sprawę, że to, co się tutaj dzieje, jest naprawdę kosmiczne. siedemset trzydzieści milionów zostało dopompowane do market capa na przestrzeni ostatnich dwudziestu czterech godzin, w wyniku czego market cap wybił poziom cztery przecinek siedem miliarda dolarów. Ja jeszcze dwa czy trzy dni temu mówiłem, że średnio sobie jestem w stanie wyobrazić pułap mniej więcej pięciu miliardów dolarów. Że według mnie to jest taki pułap, do którego będziemy dążyć, ale możemy do niego gdzieś tam jeszcze nie dolecieć, no nie? A tu możemy zobaczyć, że mega szybko się to odbudowuje, co po pierwsze jest wielkim potwierdzeniem mych słów na temat tego, że w jakiś sposób właśnie market Steam, y, rządzi się emocjami, które są bardzo, bardzo, jakby na to nie patrzeć, no bo są, bardzo dużo panikar tutaj jest, jakby na to nie patrzeć, w wyniku czego te często są przesadzone reakcje i często taki spadek, spadek jak widzieliśmy chociażby ostatnio podczas aktualizacji, to jest jedna wielka panika, którą dosyć ciężko wypatrzyć na innych marketach, a tutaj widzimy, że jest to po prostu powszechne zjawisko. W związku z czym, jeżeli trend się utrzyma, no to nie wiem, co dalej będzie, bo jeżeli w ciągu dwudziestu czterech godzin zyskujemy około dwadzieścia procent owego to właśnie market capa, no to jest dosyć srogo, że się tak wyrażę. Więc pożyjemy, zobaczymy, co będzie dalej. Aż strach na to trochę patrzeć, ale z drugiej strony spoko, z drugiej strony fajnie, że ceny gdzieś tam wracają do, może nie tyle, że wcześniejszych wartości wszystkiego, wiadomo, że jakieś kosy czy coś to jeszcze są daleko od tego, ale nie jeden przedmiot już widzieliśmy, co nawet jest warty więcej niż przed tą aktualizacją. Co myślę, że z perspektywy chociażby tego dwudziestego drugiego czy trzeciego, kiedy owy update został wprowadzony, wydawałoby się dosyć absurdalną sytuacją. A jednak tak też się dzieje. Dzięki za oglądanie do końca, mam nadzieję, że się podobało, zostawić tutaj łapkę w górę i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!